W momencie, kiedy Valve ogłosiło, że CS2 będzie działać na systemie SubTick, wielu graczy wstrzymało oddech. Nie dlatego, że wiedzieli dokładnie, jak to działa, ale dlatego, że tickrate to słowo klucz w środowisku Counter-Strike'a. Przez lata debatowano o wyższości 128 tików nad 64. Memowano na temat valve'owych serwerów i gloryfikowano Faceit jak święty graal. A teraz Valve rzuciło bombę. Zapomnijcie o tych liczbach. Teraz mamy coś lepszego. Brzmiało to jak rewolucja. W teorii. Bo kiedy gracze dostali w końcu CS2 w swoje ręce, okazało się, że czucie tej nowej technologii to bardziej zagadka niż objawienie. SubTick miał być magicznym rozwiązaniem. Valve obiecało, że każde kliknięcie, skok, rzut granatem czy strzał zostanie zarejestrowany dokładnie w tym momencie, w którym został wykonany. Brzmi jak sen każdego tryharda, który liczy milisekundy i robi entry fragi, zanim przeciwnik w ogóle zdąży się zorientować. Ale po premierze coś zaczęło zgrzytać. Gracze od razu poczuli, że coś jest nie tak. Rejestracja strzałów czasem wydawała się losowa. Kluczowe heady nie wchodziły. A momentami można było przysiąc, że gra interpretuje ruchy postaci jakby z lekkim opóźnieniem. I wtedy zaczęło się klasyczne. Czy to ja jestem słaby, czy gra mnie troluje? W starej wersji CSGO sprawa była prosta. Albo grałeś na 64 tikach i narzekałeś, albo wchodziłeś na 128 i czułeś, że wszystko działa tak, jak powinno. To był pewien rytuał. Teraz masz SubTick i nie wiesz, na czym stoisz. Valve obiecuje, że to system, który wyprzedza dawne ograniczenia, ale większość społeczności nie czuje różnicy. Albo, co gorsza, czuje, że jest gorzej. A najgorsze w tym wszystkim jest to, że nie da się tego łatwo zmierzyć, bo tickrate był czymś namacalnym. Miałeś wartość, mogłeś ją porównać, wyciągnąć wnioski. A teraz masz obietnicę, że wszystko działa lepiej, bez możliwości faktycznego sprawdzenia, czy to prawda.
Problem w tym, że Counter-Strike to gra, która opiera się na zaufaniu do mechaniki. Ludzie nie grają w CS-a dla fikuśnych efektów, skomplikowanych umiejek czy świecących portali. Tutaj liczy się precyzja, przewidywalność i poczucie kontroli. I kiedy w nowej wersji gry robisz peek jak zawsze, ale przeciwnik zdaje się strzelać wcześniej, chociaż nie powinien, zaczynasz tracić to zaufanie. Niektórzy streamerzy i prosi już porównywali feeling CS2 do gry w warunkach lekkiego laga. Nie na poziomie, który rozwala ci rozgrywkę, ale takim, który jest irytujący i trudny do uchwycenia. Jakbyś miał opóźnienie, ale tylko czasem i tylko wtedy, gdy tego naprawdę nie chcesz. Nie brakuje też opinii, że nowy system nagradza graczy o słabszym refleksie, bo minimalizuje różnicę w czasie reakcji. Brzmi to jak teoria spiskowa, ale jak się głębiej zastanowić, to Valve zawsze chciało, żeby ich gry były bardziej przystępne. Tylko że CS nigdy nie był przystępny. Był brutalny, surowy i dlatego tak cholernie wciągający. Jeśli Subtick rozmywa tę surowość, to nie mówimy już o rewolucji, tylko o zmianie DNA całej gry. Oczywiście nie brakuje też pozytywnych głosów. Część graczy twierdzi, że po przesiadce na CS2 ich movement i strzelanie są jeszcze bardziej naturalne, a granaty lecą dokładnie tam, gdzie chcą. Tylko że to osoby często, które nie siedzą w competitive po uszy, nie katują aim up godzinami i nie rozkładają każdego peeka na klatki. Dla nich działa dobrze, to wystarczająca ocena. Ale dla ludzi, którzy żyją CS-em, każdy mikromoment ma znaczenie. I jeśli czujesz, że twój prefire trafia za późno, mimo że zrobiłeś wszystko idealnie, to nie potrzebujesz wykresów, żeby wiedzieć, że coś tu nie gra. Valve broni Subticka, jakby to była ich złota karta. I może rzeczywiście jest. Tylko jeszcze nie działa tak, jak powinna. To trochę jak z samochodem sportowym, który ma genialny silnik, ale kiepsko wyregulowaną skrzynię biegów. Potencjał jest ogromny, ale trzeba go dopracować. Problem w tym, że CS nie może pozwolić sobie na długie eksperymenty. Gracze nie będą czekać w nieskończoność, aż feeling gry wróci, który pamiętają z CSGO. Więc czy Subtick to rewolucja? Na papierze tak. W praktyce jeszcze nie. Póki co to bardziej mit niż realne odczucie. Coś, co brzmi dobrze w patch notach, ale niekoniecznie przekłada się na codzienny gameplay. I dopóki gracze nie będą zadawać sobie pytania, czy stracili skilla, czy gra oszukuje, dopóty CS2 nie odzyska tej pewności siebie, z której słynął jego poprzednik. Rewolucja techniczna nie ma sensu, jeśli nie czujesz jej w palcach. A właśnie tam, między kliknięciem a fragiem, powinien leżeć cały sens tej zabawy.